Witajcie moi drodzy, Tomasz Sigurd z tej strony. No, dawnośmy się nie widzieli, bo ja jakoś tak nie miałem weny do wrzucania zdjęć, ale to może też dlatego, że przez miesiąc akurat nie wchodziłem do pracy, bo remontowaliśmy nasz salon, także już mamy nowy. Dzisiaj było otwarcie, także serdecznie zapraszam. No, a jako że jestem po pierwszym dniu pracy już na nowym salonie i byłem dzisiaj akurat do końca, no to co? A no właśnie na zamknięcie postanowiłem wybrać taki oto produkt ciekawy do testowania, no bo akurat wieczór sprzyja takim testom. Co ciekawe, tu jest napisane, że to jest piwo retro z takim kapslem ciekawym. Piwo jest pszenne, no to cóż, no to trzeba testować. Jak brałem z półki, to widziałem, że jest dosyć takie mętne, no to najpierw trochę tego osadu zrzucimy, bo też cały urok tych piw w osadzie. Dobra, chyba, chyba zeszło. No to mam nadzieję, że mi nie wybuchnie. Ciach za korek i odpalamy. Okej. Na razie wszystko idzie zgodnie z planem. No, jakaś fajna pianka się leci. No to co, kufelek? Siema Kornel. I lecimy. Uch, fajnie mętne piwo. Pianka już się robi. Na eleganckości. Nom, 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 nom. Dobra, jeszcze trochę. O, będzie syte. Ale piana. Dobra, ale dobijemy jeszcze trochę. O, patrzcie, jaka piana. Jakie mętne piwo. Tylko przełożę do drugiej łapy, bo prawa jest silniejsza. Dobra, zdrówko. Ło, naprawdę dobre piwo pszeniczne. Jest takie pełne, takie bogate, słodkie w smaku, ale to słodycz się z tej pszenicy bierze. Ma takie na końcu, jak już się wypije, ten ostatni łyczek weźmie, jest taki przyjemny posmaczek chlebowy. E, właśnie też z tej pszenicy wzięte, więc jak najbardziej, jak najbardziej na słodzie pszenicznym robione, jak najbardziej czuć tą pszenicą, ale to piwo jest naprawdę mętne, ono jest takie wręcz takie gęste, można by powiedzieć. E, to jest zaletą e, piw pszenicznych, bo jest takie Bardzo pełne i bardzo takie syte. Pianka też przeprzyjemna, taka słodziutka i dosyć, dosyć dobrze się utrzymuje. No ja co prawda już ją akurat spiłem, no ale to nic, <laughs> pić mi się chciało. Natomiast gdybym pił trochę wolniej, to tej piany by się dosyć dużo utrzymało i przez dosyć taki spory czas. No więc to też zaleta, bo piwo nie dość, że dobrze smakuje, to też ładnie wygląda. Plus jeszcze jest ten przyjemny efekt tej butelki i tego korkokapsla. Czy jak to tam się zwie. No, może i retro piwo, ale smakuje jak najlepsze ówcześnie produkowane pszeniczniaki, także na wieczorek polecam, albo do degustacji takiego pierwszego piwa przy spotkaniu z kolegami jak najbardziej polecam. Ja dokończę sobie na spokojnie. Z wami się dzisiaj pożegnam i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się. Hej!